Halo, halo, cześć siemanko, witam wszystkich gorąco. Nowy film z podstaw tradingu, czwarta lekcja, a w dzisiejszym filmie, hmm, co by tu, kurczę, no rynek zawraca, nie? Istnieje, idzie ruch w górę, istnieje ruch w dół, a dzisiaj będzie o tych momentach, w których rynek zawraca, czyli tak zwany reversal. Pokażę Wam cztery ważne rzeczy, które muszą znaleźć się w każdym rewersalu, aby był on prawidłowy. Jeśli film Cię zainteresuje, wejdź, kliknij linki w opisie, Discord, YouTube, sprawdź wszystko. Najlepiej wszystko. A teraz zapraszam już na materiał. Witamy na naszej stronie głównej Strefa Tradingu, przycisk do rejestracji, odbierz bonus BitGet. Automatycznie zostajemy przekierowani na naszą giełdę. Wpisujemy swój własny adres e-mail, następnie własne hasło lub wygenerowane przez Google. Poniżej znajduje się nasz referral code. Jest to nasz kod polecający. Od tego momentu po kliknięciu przycisku Create Account jesteście członkami strefy tradingu. Zapraszamy na Discorda. No i lecimy z panem rewersalem. Jakby to Wam pokazać tutaj? O, wiecie, trend jest trend, nie? Jeżeli nie wiesz, czym jest trend, cofnij się do filmiku pierwszego podstaw tradingu. Tam na pewno się dowiesz, czym jest trend. No i mamy ten nasz trendzik. Występują sytuacje, w których rynek zawraca, czyli trend się zmienia na bearish. Więc to jest bardzo prosta sytuacja. Buch. Co tutaj się stało? Może przeanalizujmy chwilowo te strzałeczki. Robimy high, lowy, high, lowy. A na samym końcu robimy high'a, lowa, robimy higher high'a, czyli wyższy szczyt i od razu w tym momencie robimy niższy dołek. Jest? Następnie znowu robimy szczyt, ale niższy od poprzedniego i robimy niższy dołek. I trend zmienia się, że robimy niższy szczyt, niższy dołek, niższy szczyt, niższy dołek. W przeciwieństwie do tego, jak jest to w trendzie bullishowym, Oraz druga sytuacja, w której to trend zmienia się na bullishowy. Tutaj kończy nam się trend, robimy niższy dołek, niższy szczyt i w tym miejscu występuje złamanie struktury, robimy wyższy szczyt, wyższy dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek i wyższy szczyt. W tym miejscu występuje nam reversal. Teraz jak takiego reversala rozpoznać? Jeszcze na samym początku jeszcze pokażę Wam tutaj to przykładem na samych prostych liniach, ale musimy wysweepować, wysweepować, czyli zebrać liquidity z dołka obok. Tutaj najczęściej może być to po prostu akumulacja w tym miejscu. Taka. Stójmy to na chwilę. Tyk, nasz dołek, najniższy, ale przed tym znajduje się zazwyczaj często jakaś mała akumulacja, tak zwana turtle zupa. Tak, turtle zupa, żółwia zupa. W tym miejscu występuje wysweepowanie tego dołka. Następnie, pamiętacie lekcję o fair value gapach i inverse fair value gapach? Jeżeli nie pamiętacie tej lekcji, to cofnijcie się. Jest to poprzednia lekcja podstaw tradingu numer trzy. I to a propos tych inverse fair value gapów. W każdym prawidłowym reversalu tworzy nam się zazwyczaj fair value gap, który następnie musi on zostać obrócony inverse fair value gapa. To jest nasz drugi podpunkt. Pierwszym podpunktem jest sweep akumulacji po prostu. W drugim miejscu jest to inverse fair value gap. W trzecim miejscu musi to być co? Nic innego jak C I S D, czyli Change in State of Delivery z angielskiego, czyli zmiana kierunku dostarczania, tak naprawdę, tłumacząc to na język polski, czyli to jest nasz trzeci podpunkt.
C I S D, Change in State of Delivery, zmiana w kierunku dostarczania. Czwartą rzeczą jest order block, czyli to całe tutaj, ta cała nasza zupa staje się order blockiem. To się dzieje idealnie w tym momencie, w którym zachodzi C I S D. No i tyk, jako czwóreczka, O B. Dodatkowo, jako piąte, można wrzucić tutaj jeszcze jedną rzecz normalnego, świeżego fair value gapa, który się wytworzył w tym miejscu. Nie? Piąta rzecz, F V G. I aby prawdziwy reversal był prawdziwy, te wszystkie podpunkty, które tutaj widzicie na ekranie, dokładnie te pięć, sweep, inverse fair value gap, zmiana w kierunku dostarczania, order block i fair value gap mogą sygnałować nam to, że nastąpiła zmiana trendu. A teraz przejdziemy sobie do przykładów na wykresie, ale jeśli Cię zainteresowałem, to obejrz proszę może krótką wstaweczkę a propos naszego Discorda. Chcesz wiedzieć więcej o rynkach kryptowalut czy o rynkach finansowych? Dołącz do nas do Discorda. Fioletowy wielki przycisk, kliknij go. Automatycznie zostaniesz przekierowany na naszego Discorda. Następnie wyświetli Ci się regulamin do zaakceptowania na samym dole zielonym haczykiem. Zaznaczasz go. Wyświetla Ci się całe menu Discorda po lewej stronie. Nasze giełdy, z których korzystamy, między innymi BitGet. Poniżej znajduje się Zostań Elite. Co trzeba zrobić, aby zostać Elite? Wystarczy założyć konto BitGet i wpłacić na nie minimum sto dolarów. Aby zweryfikować swoje konto, wchodzisz w łódeczkę z napisem weryfikacja, weryfikacja U I I D, wklepujesz swój U I I D twojego profilu, po, który wyświetli Ci się po założeniu konta. Po zweryfikowaniu wyświetlą Ci się wszystkie kanały.
satelit, wyniki, sygnały, następnie strefa wiedzy, w której znajdują się I C T pytania, I C T terms, A B C crypto, podstawy, świece i wiele, wiele innych wartościowych materiałów, w których możesz czerpać wiedzę. Najważniejsze dla początkującego będzie szkoła I C T YouTube, moje autorskie filmy, oczywiście z wykorzystaniem metodologii I C T. A jeżeli chcesz czegoś więcej, na samym dole znajdują się korepetycje z Erwinem. Jest to moja szkoła, w której uczę, nauczam swoich studentów mojego modelu, który rozgrywam na co dzień. Dzięki, że wpadłeś na Discorda. Siemano i do usłyszenia. A teraz przechodzimy na wykresik i pokażę Wam parę przykładów z wykresu na gdzieś na jednogodzinówce, może na piętnastominutówce. Pokażę Wam przykłady bearish, pokażę Wam przykłady bullish. Ok, tu mamy fajny reversal. Zejdźmy może na piętnastominutówkę. I na piętnastominutówce w tym oto miejscu zobaczcie, co się tutaj dzieje. Mamy wysweepowanie tak naprawdę. No, można by było wejść nawet na trzydzieści M w tym wy-, przypadku, tak mi się wydaje. Tak, można by było. Można by było. Dokładnie. Zobaczcie, że co tutaj mamy. Jako pierwszy nasz punkt jest tutaj ta mała akumulacja. Tak, jest akumulacja mała. Ona zostaje wysweepowana w tym miejscu. Dajemy sweepa liquidity, czyli idzie ruch do góry, następnie szybko wraca. Kolejna rzecz, którą tutaj widzimy, to jest fair value gap, który tutaj był i został on odwrócony. Malutki, ale jest. I jeżeli został odwrócony, to zobaczcie, jak bardzo odwr-, odwracany zostaje w tym momencie, kiedy ta świeczka zamyka się poniżej niego, a ta świeczka go i testuje idealnie do połowy. To też jest wasze kolejne potwierdzenie, jeżeli inverse fair value gap zostaje od razu stestowany do połowy. Czyli mamy punkt jeden, Będę to oznaczał punktami. jeden. Następnie mamy dwa, trzy. To było trzy. Trzecim punktem był Change in State of Delivery. Naszym Change in State of Delivery jest to miejsce. Jest to bearish C I S D. Jest to zmiana w dostarczaniu. Tak? Trójeczka. Czwóreczką. Tutaj dodamy trójeczkę. Czwóreczką jest order block, czyli to cała, to cała akumulacja, która tutaj była, jest order blockiem. Ona troszeczkę dużo miejsca zajmuje, więc ją usunę. I jako piąta rzecz, to było, to był nasz świeży, powstający fair value gap. Normalny, nie jest zinwersowany, normalny gap. Tak wygląda fajny, prawidłowy reversal, który tak naprawdę jeszcze nie został stestowany. Jest to nasze obecne A T H. Może przejdźmy do przykładu jakiegoś bearishowego i zobaczmy to na bearishowym przykładzie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co mamy po tej stronie? To całe jest czym? Naszą akumulacją. Mamy wysweepowanie naszej akumulacji w tym miejscu. Następnie to jest punkt jeden. Następnie podpunkt drugi. Mamy nasz inverse fair value gap, który znajduje się w tym miejscu. To jest nasz podpunkt drugi. Tak naprawdę trzecim podpunktem jest change in state of delivery, który moglibyśmy wyznaczyć już w tym miejscu tutaj, ponieważ jest to pierwsza up close candle, czyli świeca, która jest zamknięta na bullish, zostaje złamana, ale ja sam wyznaczyłbym go w tym miejscu. <clears throat> Czyli mamy naszą zmianę trendu, C I S D A, cyk. Następnie po tym, to występuje oczywiście jasne fair value gap. Ponownie, jeżeli nie wiesz, tutaj nawet są dwa, jeden jako breakaway, trzy, drugi fair value gap, bang. No i kolejne gapy też, które tutaj znajdują się w tym miejscu. To jest nasz czwarty podpunkt. Więc zawsze, jeżeli szukamy reversala, jeden, dwa, trzy, cztery, te wszystkie podpunkty powinny znajdować się na naszej planszy, na naszym wykresie. Ok, i teraz wejdźmy może na chwilę na jeden H. No ale Erwin, tu na A T H nie ma żadnego inverse fair value gapa na jeden H takiego wysokiego. Jak to nie? Jest, ale w tym miejscu. Ok. Reversal trzydzieści M był do tego miejsca. Więc jeżeli nie widzisz inverse fair value gapa na timeframe'ie jednogodzinowym, zejdź na niższy timeframe i sprawdź, czy przypadkiem tutaj nie było tego inverse fair value gapa. Bardzo proste. Dzięki za dzisiejszą lekcję. Dzięki, że oglądacie. Łapka w górę, komentarz, subik. Będę mega zadowolony. A jeśli spodobało Ci się to, co mówię, to, co przekazuję i chcesz się nauczyć więcej, to zapraszam na naszego Discorda. Siemano. Chcesz dołączyć do naszego copy trading, w którym ja, Erwin, odpalam i zamykam pozycję. Kliknij przycisk BitGet, copy trading. Automatycznie zostaniesz przekierowany do strony BitGeta, strony kopiowania. Następnie kliknij przycisk kopiuj i od tego momentu jesteś podpięty pod nasze kopiowanie.